Cześć ludzie, hej. Prawdopodobnie spodziewaliście się w tym momencie może coś śmiesznego, żałosnego i tak dalej, natomiast mam ważną wiadomość, jeżeli moglibyście chociaż chwilkę tak troszeczkę poświęcić czasu. Znaczy, ja nie wiem szczerze mówiąc, jak bardzo YouTube tutaj się bawi w takie rzeczy, ale wolę nie dmuchać na zimne. Otóż ostatnio zauważyłem, że niektóre moje filmy nie docierają i często nawet sami ludzie zwracają na to, że te filmy gdzieś tam nie docierają do ludzi tak, jak powinny. Więc jeżeli subskrybujecie kanał, proszę bardzo, tak jak tutaj macie, pewnie dużo osób już o tym mówiło, jest to prosta rzecz, dwa kliknięcia. Gdy subskrybujecie kanał, zaraz obok tego macie tutaj taki dzwoneczek i on pozwala wam dawać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Nie mam pojęcia, dlaczego to jest tutaj, to jest takie po prostu kurde durne, że szok. Jeżeli subskrybujesz kanał, to powinieneś ten kanał subskrybować. Dajesz YouTube'owi znać, hej, tego gościa lubię i tego gościa chcę oglądać i chcę widzieć jego każde filmy. A okazuje się, że nawet w zakładce, którą tutaj mamy, e, zaraz wam pokażę, w tej subskrypcji, nawet tutaj czasem się nie pojawiają różne rzeczy. To jest mój kanał live, tak swoją drogą, e, i też niektóre filmy się nie pojawiają, co jest w ogóle całkiem ciekawe. Więc jakbyście mogli oczywiście to zrobić, to jak najbardziej bym był wdzięczny. Tutaj w sumie chyba najbardziej ucierpiał daily minigierki i jeszcze jeden chyba jakiś tam. Po prostu niektóre filmy spośród tych, tych nie trafiają do nas. Natomiast ruszajmy do odcinka. No cześć moi drodzy, cześć. Witam w Daily. To jest nasza kolejna dzienna dawka Nexosa. Dzisiaj sobota, sobota uznawany za dzień wolny według mnie. Natomiast przyszło mi dzisiaj jeszcze trochę popracować, miałem z rana zrobić ten film, ale zrobiłem dopiero teraz. Zobaczmy, co tu na nas czeka. Co to to ma być? During our investigation we... What the fuck? We restored the following to this guild. Storm Scale, Sky Steps, Chaos... The fi- What? Co to ma być? If you need any assistance... What the fuck? Co to ma być? Co to niby jest? Customer support. Czemu ja dostałem przedmioty od Blizzarda? Co to ma być? Okej, właśnie się gildii yy, zapytałem. A, bo Zauli konto zhakowali. Aha. Zauli konto zhakowali, czyli to jest jeden z naszych tanków w gildii. I ktoś z banku coś wyciągnął. Aha, okej. Dobra, czyli zhakowali jednemu kolesiowi z naszej gildii konto i teraz te przedmioty. A, okej, dobra, dobra, już rozumiem. A to ci dopiero ciekawa historia. No, często takie rzeczy się nie, nie zdarzały. Czy ja kiedykolwiek miałem haka? Kiedy, kiedykolwiek ktoś mnie zhakował? To jest, to jest ciekawe. E, chyba, chyba raz w życiu kiedyś ktoś mnie zhakował. Bardzo, bardzo dawno temu.
I właśnie w tamtym miejscu, znaczy wtedy e, straciłem przedmioty, zalogowałem się na, na gołą postać po prostu. Od tamtej pory miałem tak obwarowane wszystko, to we Wotku, to było bardzo dawno temu, ale szybko odzyskałem wszystko. To ja nawet nie wiem, czy ja w przeciągu jednego dnia nie odzyskałem wszystkiego i, i nie było żadnego jakiegoś tam specjalnego problemu z tym wszystkim, ale dbajcie o swoje konta. Jeżeli na przykład macie smartfona, to weźcie, załóżcie sobie tego autentykatora, który jest do pobrania za darmo i dodatek do tego właśnie autentykatora to jest chyba, z tego co pamiętam, taki Corehound Pet chyba. Takiego Corehounda dostajecie po prostu. No a macie oczywiście obwarowane, bezpieczne konto. No i za każdym razem, gdy ktoś będzie logował się z jakiegoś podejrzanego, dalekiego, odległego zakątka świata, no to poprosi go autentykator, który skutecznie mm, oczywiście obroni was przed takim hakiem. No i też obroni was w przypadku próby zmiany danych, bo to też jest ważne, jeżeli ktoś będzie coś kombinował, ale różne były historie z hakami. Ja, ja słyszałem takie rzeczy niesamowite, że szok, gdzie na przykład swego czasu customer support, czyli to, ten dział pomocy technicznej i, i ogólnie dział pomocy kliento, kli, klienta, dział obsługi klienta, tak powinno być, odwalał różne dziwne rzeczy, na przykład jak ktoś zadzwonił do nich i podał jakieś parę tam danych, powiedzmy jakiś tam chyba streamer miał z tym problemy, podał, podał jakieś dane tego streamera i podawał się po prostu za niego i Blizzard mu wszystko oczywiście wysyłał i to tak z paręnaście razy się działo, aż w którymś momencie gdzieś tam ogarnęli tą sytuację. No cuda nie widy, ale, ale lepiej uważać. Zastanawiacie się teraz pewnie, co robię na Pandarii, a ja, jak zwykle, jak, znaczy może nie, że nie mam co robić, ale szczerze mówiąc, ja mam co robić, mam dużo rzeczy co robić, tylko żeby to nie było repetytywne jakoś zbytnio, to urozmaicam sam sobie rozgrywkę właśnie takim Nexos Daily, gdzie wyruszam często na mounty, tak? Odnosząc się do mojej pierwszej serii, to tam dosyć sporo tych mountów farmiłem, pokazywałem różne rzeczy i tutaj też zamierzam to robić, wierzyć lub nie, ale nie mam jeszcze jednego takiego bardzo łatwego mounta do zdobycia z Pandarii. Nazywa się Primor... Primordial, proszę bardzo, mamy tutaj Cobalt. Z Ondasty leci nam Cobalt, właśnie ten Primordial Direhorn. Ale również, zobaczcie, to jest Amber Primordial Direhorn, kurczę. I to jest całkiem łatwy do zdobycia mount. I ja nie wiem, dlaczego jeszcze go nie mam. Zandalari Warbringer, jaki to jest? O, to jest ten, którego ja idealnie potrzebuję. Ty, jakby mi poleciał mouncik, to by było śmiesznie. Joink. A, nie poleciało. Shit! Jeżeli ktoś na przykład zbiera mounty z Pandarii, to też tutaj taki jedna notka. Bardzo, ale to bardzo polecam wam zabijać te właśnie Warbringery z Zandalari. Oni mają dosyć sporo właśnie takich, widzicie, tysiąc reputacji z Golden Lotusem, tysiąc reputacji z Augustian, August Celestials, więc bardzo łatwy sposób możecie tutaj sobie zdobyć. A i przy okazji zobaczcie jakieś tutaj Są przedmiociki, które pewnie też będziecie mogli sprzedać. Teraz zobaczmy, czy ja mam C R A. Czy mam Cross Realm Assist? Tak, mam. Quick Join. Uwaga, Quick Join to jest addon, który pozwala nam przeteleportować się między, między serwerami i w ten sposób możemy szybko sprawdzać, czy na innych serwerach przypadkiem nie ma jakiegoś właśnie mouncika. No to może być takie trochę nudne właśnie z tym addonem. On nazywa się Cross Realm Assist. I, i on gdzieś tam powinien być. O, proszę bardzo, są tutaj, są tutaj jakieś osoby, które, które też chyba farmią, tak teraz patrzę. Zobaczymy, czy na, na, nas przeniesie w ogóle? A chyba nas nie przenosi na inne serwery. Chyba to troszeczkę naprawili. O Jezu, ktoś ten, ten. Ktoś chyba mnie znalazł. Czekajcie, bo mnie nie przenosi na inne serwery. O kurcze. Scanning current realm. Okej, czyli mnie jednak nie przenosi. Co, coś jest nie tak. Yo, yo. Patrzcie, jaki z yo, yo. Kurde, nie, nie tutaj napisałem. Dobra. Tak, <laughs> tak, robię filmik. Po, po, pozdrawiam cię, R, R, Rocho, tak dobrze patrzę? Rychoxy. Pozdrawiam. Okej, dobra, te, te, coś tutaj chyba naprawili, chyba nie działa. Okej, to nie przeszkadzam. <laughs> Nie, aż tak bardzo nie przeszkadzałeś, uwierz mi. Są osoby, które czasem gorzej przeszkadzają. Jeszcze jedno miejsce, gdzie może tutaj znajdować się właśnie mouncik, jest tutaj w Dread Waste. Ogólnie w praktycznie wszystkich krainach, oprócz Valley of the Four Winds, Valley of Eternal Blossom, e, mogą znajdować się właśnie takie moby, które mogą dropić te mounciki. Czasem na nie trzeba poczekać, ale C, C R A. Dlaczego to nie działa? Zawsze to działało. Możliwe, że zrobili tak, że teraz jeżeli ktoś na przykład jest gdzieś w jakimś innym zakątku świata, to się... To jakoś tam się nie, nie, nie robi, czy coś? Nie mam pojęcia. No, nie przeskakuje nam, nam na serwery inne. Czyli musieli to coś ograniczyć, żeby nie było realm hoppingu. To dobrze w sumie, to dobrze. Znaczy, <laughs> teraz to tak, tak brzmi dziwnie. Dlaczego Nexos mówi, że to dobrze, skoro ty przed chwilą to robiłeś, a on mówi, że to jest złe? Ech, no to... No, no, bo to była taka głupia mechanika, ale z jednej strony, jeżeli tej mechaniki nie będziesz wykorzystywał, no to będziesz dłużej farmił, tak? Więc naturalnie, jeżeli coś jest dostępne, no to tego używasz. Ale tutaj dobrze, że to zrobili, bo to było wkurzające, ale nadal to działa, jeżeli chodzi o Legion, gdzie można przeskakiwać między tymi wszystkimi serwerami, co też może być bardzo irytujące. O, jest, proszę bardzo, ale to jest ten z niebieskimi oczyma. To jest ten, którego ja nie potrzebuję. Z niego nie leci. Jej, ale poleciało mi trochę reputacji. I Zandalari Big, Big, ten, Big Bag of Zandalari Supplies. To całkiem spoko, spoko materiały rzuca. To za Mist of Pandarii było mega dobre, jak mogliśmy sprzedawać. Ale te, teraz coś, jakby ktoś potrzebował te materiały, no to oczywiście można też powystawiać. Jeżeli będziecie wystawiać takie materiały starsze na Auction House'a, taka uwaga, taki tip dla was ekskluzywny, dla tych, którzy tu wytrwali, to wystawiacie na dwadzieścia cztery, nie na dwadzieścia cztery, tylko na czterdzieści osiem godzin. Wszystko, co jest starsze, co, co, co jest transmogiem na przykład, wyglądy, transmog i tak dalej, wrzucajcie na, na czterdzieści osiem godzin, niech sobie to się tam kisi.
A jeżeli chodzi właśnie o stare materiały, to też na czterdzieści osiem godzin, bo po co wrzucać to cały czas na co dwanaście godzin, skoro to są stare materiały i ludzie raz na jakiś czas tylko z-, potrzebują je i zerkają, jeżeli chodzi o to. Więc, y, to tutaj jak najbardziej na czterdzieści osiem możecie wrzucić. Tu gdzieś jeszcze się spawni jeden taki, ym, Galeon się nazywa chyba? Ga-, gal-, Galera? Nie, Galeras to była <laughs> kraina w Wildstar. Gale, Galeon, Galeron, czy coś takiego. I z niego też leci bardzo fajny mauncik, będę musiał go w końcu jakoś wydropić tutaj. Zaraz, zaraz ogarniemy, czy on tu... Nie, to już byśmy go widzieli z daleka. Dobra, polecimy jeszcze w dwa miejsca, gdzie te mounty mogą być. Ci goście, którzy mają te mounty. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Zwiedzając te piękne krainy na Pandarii, tutaj jest kolejne miejsce, zobaczcie, Srila Village. I tutaj, e, ku mojemu, niestety, z-, zawodowi, no kurde, nie, no nie mam, mam, no nie mam mounta, <laughs> no, ale jest jeszcze jedno miejsce. Ja nie wiem, jakim cudem na przykład, jak ustawiam sobie grafikę na maksa, no nie? Mm, tutaj mam dziesięć, zobaczcie, M S A, anti-aliasing. No komputer mam całkiem mocny. Jeżeli ktoś chce zobaczyć mój komputer, jakie są specyfikacje, ile kosztują kompo-, komponenty, to możecie zobaczyć sobie tam na dole w opisie, macie link do Twitcha i na Twitchu macie tam też na dole, w sumie w opisie jakby Twitcha, e, macie nic innego jak specyfikację mojego kompa. No i to jest komputer, który może tak naprawdę Wiedźmina nawet grać na cztery K w, w, na solidnych detalach. E, I w World of Warcraft już mówiłem wiele razy, że on jest tak zoptymalizowany jak kawał ziemniaka, czyli w ogóle nie jest zoptymalizowany, tak mówiąc łagodnie. Ale jak teraz ustawiam wszystko na maksa i przelatuję sobie przez takie krainy, gdzie zobaczcie, mamy pełne jakby tutaj, jakby jest, no jest niesamowite zalesienie i no, jest dużo trawy, detali, to tutaj przelatując kiedyś mogłem mieć jakieś spadki F P S-ów. Teraz mam solidne sześćdziesiąt, ale gdybym poleciał na przykład do bardzo podobnie umaszczonej krainy, e, która nazywa się Val'sharah, to już tam na przykład by mi spadały poniżej sześćdziesięciu. Nie mam pojęcia, o co chodzi, dlaczego tak jest. Dziwna sprawa. Ale trafiamy teraz jeszcze tutaj na skarpę i czy na tej skarpie coś tu będzie? Nie, tutaj... Uuu! Tu gdzieś jest jakiś ten, World Boss. Gdzie on jest? Bo z niego też w sumie coś leci, wiecie? Uuu. Ale, ale kwestia jest taka, czy to, było, to była sentencja śmierci? A nie, jest, zobaczcie, patrzcie. Jest, dobra, pójdziemy go zrobić. Strzał w Enger też jest szansa na to, że poleci dla nas jakiś... E, e, znaczy, jest taki jeden mount, e, który z niego leci. To jest chyba Heavenly... Heavenly, e, taki bardzo rzadki właśnie mouncik. E, to jest Heavenly Jade Serpent chyba, tak się nazywa. A powinniśmy go jako rogue zrobić bardzo szybko. Dobra, narzućmy mu wszystko, co możemy tak naprawdę. Zobaczcie, że tutaj w sumie bijemy go jak zwykłego moba na tym, na Legionie. Boom, zrobiony. Okej, dostaliśmy jakieś tam claw of coś tam, ale z tej kasetki chyba ten mouncik leci, z tego co wiem. Jej, dwadzieścia golda, super sprawa.
Jedną rzecz, którą muszę wam, muszę wam powiedzieć, teraz włączyłem akurat full screen, bo ja często gram na full screen windowed, czyli w takim trybie okienkowym, ale bez tych takich pasków, jak typowe są okienka. No i tutaj akurat wtedy mam opcję włączenia stu czterdziestu czterech herców. Mam akurat taki monitor, który to obsługuje, zresztą kiedyś nawet robiłem recenzję tego monitora, unboxing i tak dalej. I powiem wam, że sto czterdzieści cztery herce to jest naprawdę coś, czego, coś, coś, co musicie doświadczyć. Jakby ludzie mówią, a to nie ma, ludzkie oko nie widzi więcej niż sześćdziesiąt F P S. W czoło się walni, od razu ci mówię. Teraz tak kontrowersyjnie, boom. Ale autentycznie jakbym was posadził tutaj, na moim miejscu, gdzie ja siedzę i pokazał wam obraz sześćdziesiąt herców i sto czterdzieści cztery herce, to byście na pewno zobaczyli różnicę. Jest tak po prostu płynnie działa gra. Wy tego na filmie nie zobaczycie, ale po prostu odczucia są naprawdę niesamowite. No to trzeba doświadczyć. W każdym razie ostatnią rzeczą, którą wam dzisiaj pokazuję, jest Isle of Giants na północ od Kun-Lai Summit. Proszę bardzo. I tutaj jest taka łódeczka. I na tej łódeczce... O kuźwa, no i spadłem. O, jeszcze, jeszcze się utopię, kurczę. Na tej łódeczce znajduje się taki jeden koleś. To jeżeli akurat tutaj z niego mounty nie lecą, ale to jest, jeżeli chcecie pofarmić sobie trochę matsów z Pandarii, bo Bóg wie, będziecie potrzebowali na coś. Albo yy, będziecie chcieli zdobyć nieco więcej tych tokenów na reputację. To tutaj też znajduje się taki koleś, który... O, ktoś tu jest. Ktoś tu jest i to robi? Na levelu setnym? Co on tutaj robi? Zandalari Dinomancer. Ej, co ten koleś tam robi? Ej, teraz, teraz to już się serio pytam. Przecież to nie powinno być żywej duszy. Dobra, wchodzimy na pokład. Opsa. Dobra, i tutaj na pokładzie, oprócz Dinomancerów, których można zabijać, jako Beastmaster warto je zabijać, bo e, oni mogą dropnąć taki tom, który pozwala wam właśnie e, zbierać e, te, te pety, które tutaj są, takie dinozaury. Tutaj na samym środeczku powinien być właśnie taki wielki Zandalari Warbringer, czy, czy, czy jakoś on tam będzie się nazywał. I ten Zandalari koleś właśnie dropi bardzo dużo przedmiotów. Chyba najwięcej ze wszystkich. Warbringerzy, jakby jest ten właśnie tutaj, to jest Zandalari War God, czy coś takiego, to jest War God, jest Warbringer, czyli na tym mouncie. I jest jeszcze Zandalari War Scout. To są takie małe goście, tam mogą dropnąć po jednym przedmiocie, ale tutaj warto właśnie na tej łódeczce tutaj to zrobić, bo no mówię, dostajecie dużo tokenów na reputację. Szkoda, że mi teraz to nie poleciało. Fuck. <laughs> Koleś źle wpisał dance. <laughs> Dobra, ten War God chyba się tutaj nie pojawi. Ale wiecie co? Myślę, że na dziś już skończymy sobie. Troszkę pogadaliśmy, troszkę polataliśmy. Um, dzisiaj mówię, no jest sobota, jeszcze chciałbym coś, znaczy muszę parę rzeczy jeszcze w domu zrobić. A trzeba ten odcinek jeszcze zmontować, więc jeżeli wam się podobało, oczywiście łapka w górę. Jeżeli nie, łapka w dół. Zobaczymy się w kolejnym filmie i powodzenia w dropieniu waszych mountów, jeżeli będziecie takowe farmić, i powodzeniu w reputacjach, które też może będziecie chcieli sobie gdzieś tutaj pozdobywać, więc ja odchodzę od was tutaj gdzieś na tym Isle of Giants. Zobaczymy się już jutro. Trzymajcie się, papa, cześć!